Człowiek z natury chce wiedzieć, dlaczego nie wychodzi i niestety bardzo często mówi, o właśnie dlatego, on unikający, ja lękowa, no i klops. A to nie jest takie proste, bo naprawdę to jest jedna z bardzo wielu teorii, a poza tym człowiek nie jest jakby taki sam, nie? Że nie podstawi się każdej osoby pod tą samą teorię, a jak sama nazwa wskazuje, to jest tylko teoria, więc trzeba by to sprawdzić w praktyce. A nawet jak się popatrzy na różnego rodzaju nawet modele psychoterapii, to tam są różne w ogóle takie schematy rozumienia człowieka, problemów. I myślę, że jeszcze dużo jest przed psychologami edukowania ludzi, żeby być może zobaczyli taką całość, a być może nigdy tego nie zobaczą, bo pewnie trzeba by to było jakoś pospinać się, tylko tym zająć.
Tak.
No, ale tu przestrzegam bardzo przed takim jasnym diagnozowaniem. Nie, nie wszyscy ludzie mają ADHD, ci, którzy zapominają o czymś i myślą, zrobią szybciej niż myślą. I nie wszyscy ludzie, którzy nie chcą być w związku, mają unikający styl przywiązania.